Też jest taka spiżarnia.
Cała zagroda przeniesiona z Gązawy. Z Gązawy.
Tam stodoła.
Tak, tutaj.
Tam stodoła.
O, właśnie, tutaj. Jutro otwierają, to pani tutaj.
Ale kaczki chodzą.
No tak. Pani tutaj. Dzień dobry. Jak się tu mieszka pani?
Bardzo dobrze.
No właśnie widzę.
Dopiero zaczynam.
No, od jutra, tak? Będzie otwarte. Super. No pięknie. Piec kaflowy i kołyska. O. A tutaj jest ten. Zaplecze kuchni pewnie.
Zobaczmy.
No, bo są te różne beczułki. O, tu jest sama kuchnia.
To spiżarnia jest.
No to mówię, no to...
Spiżarnia.
Ale jajek.
Tu jest kuchnia, a chleb też jest gotowy już.
Ale jajek naniosła ta kaczka. No.
Ale boczek dobry, zobacz jaki ładny.
No, no, tak.
Jak ładny boczek.
Super.
No ciasto też dobre. No, dobry boczek. Franek, ty wiesz jaki tu boczek, nie masz noża?
<laughs>
Jaki piękny boczek leży? Tylko że sztuczny.
Ale kaczuchy. Ale kaczuchy.
Te spody to też mieli. No.
O, co on jej robi? Musi być kaczor.
Tak. Taś, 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 taś.
Kaczuszki? Kaczuszki.
Tutaj to wszystko to, co na wózek, koszyki, nie koszyki.
No tak. Sprzęty.
Sprzęt taki to wszystko.
Tak, kopaczki.
No.
A tam te rakiety śnieżne, nie? Po śniegu, żeby chodzić.
A tak, no rzeczywiście, że tam są, no.
No.
No.